Zapraszam na kanał Cynicznie po polsku. Dziękuję również pięknie za wszystkie subskrypcje i polubienia.
Mamy tą najważniejszą zasadniczą część, to jest oczywiście służba zawodowa dla szeregowców, dla podoficerów i dla oficerów, czyli na podstawowa, podstawowy komponent wojsk operacyjnych również. No i wtedy jest to pomysł na całe życie, tak? Wtedy wojsko jest naszą, naszą pasją, naszą, naszą służbą, naszą pracą też można powiedzieć, chociaż ja rzadko używam takiego sformułowania, bo ono nie oddaje istoty tej profesji. Ale mamy też w ofercie służbę w Wojskach Obrony Terytorialnej, bardzo ciekawą. Dla tych, którzy nie chcieliby zrezygnować z tej części swojej aktywności zawodowej, ale jednak mają potrzebę i uczestniczenia w czymś ważnym, budowaniu bezpieczeństwa i bycia w zespole, bo to niezwykle ważna, ważna część, i żeby określić swoje możliwości, swoje słabości. Więc Służba Wojsk Obrony Terytorialnej, zwłaszcza teraz w tym charakterze dynamiki bezpieczeństwa, gdzie ta część między pokojem, kryzysem, a kryzysem a wojną jest taka bardzo, bardzo, że tak powiem, niedodefiniowana. Nie ukrywam, że oni są też takimi naszymi ambasadorami, bo po odbyciu tego kilkunasto- lub kilkudziesięciodniowego szkolenia w roku wracają do, do, do swojego środowiska i tam opowiadają, jak to w tym wojsku jest. Więc, więc to jest takie państwo twórcze, wzmacnia się zaufanie też obywateli do, do, do żołnierzy. Także to jest ta część, ta forma służby, która łączy w sposób taki zbalansowany aktywność zawodową i służbę w siłach zbrojnych. Oczywiście może być też drogą do przejścia do służby zawodowej. Nowo uruchamiana część dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej, coś takiego nowego dla, dla mężczyzn i kobiet, które chciałyby zobaczyć, czy to właściwie jest coś dla nich. Także można przyjść do tej dobrowolnej zasadniczej służby, zobaczyć, czy, czy czuje się ten dreszcz, jak się stoi w szyku i, i jak grają hymn, to ma się, ma się ciarki na plecach. A jeżeli okaże się to dobrym pomysłem, to na pewno są te inne formy by tutaj odpowiadały. Służba zawodowa, w niej ta najbardziej elitarna, dedykowana w bardzo wąskiej grupie, to jest właśnie służba dla oficerów. I cieszę się, że tutaj takie wyzwanie podjęli się, także na samej górze jest miejsce właśnie dla żołnierzy zawodowych, dla tych, którzy chcą być oficerami. Oficer, jakby też troszeczkę jeszcze wracając do, do tego wcześniejszego wątku, który tutaj poruszyłeś, jakiego oficera poszukujemy, to To musi być tak dobrze zbalansowane serce i, i, i umysł, jak ja to nazywam, czyli z jednej strony to, w co wierzymy, ta pasja, czyli, e, czyli służba, ojczyzna. Musi to serce być takie bardzo biało-czerwone. E, ogromny, emocjonalny taki stosunek do tego, co się wydarzyło wcześniej, do tych naszych wielkich poprzedników, którzy poświęcili dla ojczyzny wszystko. Jakkolwiek może to brzmieć dzisiaj, nie wiem, romantycznie czy emocjonalnie, to bez tego będzie to praca, a nie służba. Więc tutaj oczekuję, że, że ta część emocjonalna tej wiary, tej, tej odpowiedzialności za, za historię jest niezwykle istotna. Z drugiej strony to, o czym mówisz, czyli, czyli oficer nowoczesny, czyli sztuczna inteligencja, algorytmy, biotechnologie, platformy autonomiczne, to jest, to jest to oczekiwanie. Dzisiaj tak będzie to pole walki wyglądało we wszystkich domenach i tych znanych z przeszłości lądowej, powietrznej i, i morskiej, ale również tych zupełnie nieznanych, czyli w cybernetycznej, czy kognitywnej, czy, czy w przestrzeni kosmicznej. Więc, więc to jest ogrom, ogrom wiedzy, ale musimy balansować. Nie można poświęcić się tylko tej części z głowy, tak, tej, tej części intelektualnej, bez tego ładunku emocjonalnego. One muszą się tutaj w mądry sposób łączyć. Natomiast co do motywacji, na początku tak naprawdę, może to dziwnie zabrzmi, ale jak się jest dowódcą plutonu, co mam nadzieję niedługo nastąpi w waszym przypadku, to chodzi o to, żeby ten zespół dobrze funkcjonował, żeby oni się uważnie słuchali i żeby chcieli to zrobić. Tam nie ma zbyt wiele takich górnolotnych sformułowań, trzeba po prostu dobrze wypaść. To pierwsza zbiórka, kiedy dowódca kompanii was przedstawia, wszyscy żołnierze na was patrzą, więc, więc to, to są te najważniejsze elementy. Potem e, przychodzi ten czas na, na kolejne stadia, na, na to, żeby tworzyć liderów, kolejnych dowódców. No a potem prezydent Rzeczypospolitej, zwierzchnik Sił Zbrojnych, dzwoni do was i mówi, że ma dla was specjalne zadanie i wyznacza was na stanowisko szefa Sztabu Generalnego Wojska Polskiego. I wtedy ta odpowiedzialność, to o co pytasz, co mnie motywuje, no przede wszystkim odpowiedzialność, to, że e, nie tylko żołnierze patrzą na mnie każdego dnia, ale też Polacy, to mam nadzieję też, że doświadczacie, e, uważnie obserwują też, ale ufają. Tak, Polacy lubią wojsko, Polacy chcieliby, żeby żołnierze byli dobrze zmotywowani, sprawni, gotowi do, do poświęceń, inteligentni, pełni tutaj empatii, więc to, to jest rodzaj odpowiedzialności za, za te zadania, które stawia mi tutaj pan prezydent, ale również niezmiernie ważnym elementem motywującym mnie w służbie jesteście wy. To jest ta kolejna generacja, ci, którzy nas tutaj przychodzą zmieniać i będą musieli dowodzić w niezwykle skomplikowanym środowisku.
Myślę, że strasznie dużo się zmieniło w naszym życiu. Kiedy ja zaczynałem służbę, to czy kiedy zaczynałem, kiedy byłem podchorążym Wyższej Szkoły Oficerskiej Wojsk Pancernych, świat wyglądał zupełnie, zupełnie inaczej. I takie, no przypuszczam, tak patrząc po was, pewnie jesteście około rocznika dwutysięcznego, więc albo po, więc dla was ten świat, kiedy dwie wieże w Nowym Jorku się przewróciły, tak, jest światem, to jest wasz punkt zero w rozumieniu tego świata, tak? Natomiast no, ja pamiętam zupełnie inną rzeczywistość i ona wpływała też na to, jakim byłem młodym człowiekiem, przekraczając tą bramę. Tak? Wtedy ostatnia wojna w Zatoce Perskiej, koniec y, Układu Warszawskiego, tak, zapaść Związku Radzieckiego, operacje ekspedycyjne, walka z terroryzmem, Irak, Afganistan, to był ten świat. Więc, więc takie bezpośrednie przełożenie, gdybym się tak cofnął dzisiaj z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku do osiemdziesiątego siódmego, pewnie byłoby ryzykowne. I nie wiem, czy wszystko by się udało zrobić. Nie było internetu, wyobraźcie sobie wtedy, tak? <laughs> Jeszcze nie było telefonów komórkowych. Dzisiaj są i są naturalną częścią naszego życia, tak? Trzeba się nimi posługiwać ostrożnie, ale, ale są. I, ale jest jedna rzecz chyba taka, która, która, którą wtedy jeszcze raz pewnie bym wyjaśnił podchorążemu Andrzejczakowi, że w byciu oficerem ta proporcja między ciężką służbą, poświęceniem, nauką, a, a tym talentem, który, tą iskrą taką, którą w sobie mamy, pewnie jest tak jak dziewięćdziesiąt pięć do, do pięciu. dziewięćdziesiąt pięć procent ciężkiej pracy, służby, poświęceń, tęsknoty, bólu, frustracji e, czasami. E, i, i te pięć procent talentu, tej, tego, tego, czego, tego czegoś niemierzalnego, które o tym stanowi. Więc to nie ma cudów. Nie ma cudów, trzeba to po prostu wypracować. Oczywiście na tych poszczególnych etapach satysfakcja z przekraczania tych możliwości jest nieporównywalna i, i, i to wam obiecuję i zachęcam, żebyście dali sobie tą szansę. Natomiast e, szkoła jest tym miejscem, gdzie trzeba się nauczyć tej pokory, permanentnej nauki, permanentnego doskonalenia. Cały czas musicie tą poprzeczkę stawiać sobie wyżej. Rano trzeba zrobić te trzy kilometry, nawet jak się nie chce. Potem trzeba tych książek kilka przeczytać, trzysta, czterysta stron czasami. Nie wystarczy pięć minut skrótu na, na YouTubie odsłuchania, o czym to jest. E, trzeba te zadania sobie stawiać tak ambitnie, nawet ryzykując, że no nie uzyskacie pełnego sukcesu, ale pamiętając o tym, że jest, że jest zespół, że tam jest masa ludzi, waszych dowódców, kolegów, koleżanek, którzy wam w tej służbie pomagają i to, to, to właśnie oznacza być, być oficerem. To, to nie jest indywidualna osoba, tylko, tylko ktoś, kto przewodzi zespołowi, więc e, Żeby być uczciwym, to, to powiem, że naprawdę jest to ciężki kawałek chleba. Wymaga naprawdę pełnego zaangażowania, pełnego poświęcenia. Natomiast satysfakcja, która przychodzi po przekraczaniu, myślę, że chyba w żadnej innej profesji nie występuje, jak w tej, kiedy się jest oficerem. Dzisiaj ta formuła operacji międzynarodowych, czy w środowisku różnym, takim zróżnicowanym kulturowo, no jest wysoce prawdopodobna, więc im szybciej zaczniecie przygotowywać siebie systemowo do takiej służby, tym lepiej. Natomiast <clears throat> myślę, że jesteśmy już w tym etapie rozwoju, kiedy powoli to my powinniśmy przejmować rolę tych uczelni, które mają ofertę tutaj edukacyjną dla, dla naszych kolegów, tak, czy z krajów bałtyckich, czy w przyszłości może z Ukrainy. Także myślę, że przez te wszystkie trudne lata, a przyszło mi tutaj przez ostatnie te ponad trzy dekady służyć, Siły Zbrojne Rzeczypospolitej weszły do zupełnie innej ligi. I oczywiście powinniśmy wysyłać oficerów tak, aby wiedzieć, jak, jakie rozwiązania są w innych, w innych państwach, w innych kulturach, bo to nas wzbogaca. Natomiast naprawdę nasz system jest skalibrowany na nasze oczekiwania, jest dobry, nie ma się tutaj czego wstydzić. Jest wielu takich, którzy patrzą na nas tutaj z, z podziwem. Kiedy byłem w West Point, to ku mojemu wielkiemu zaskoczeniu zauważyłem, jak bardzo znaną i rozpoznawalną postacią jest Tadeusz Kościuszko, wasz patron. I okazuje się, że kiedy, kiedy utraciliśmy niepodległość, tak, nie mógł się z tym pogodzić i wyemigrował, chciał walczyć o tą Polskę wszędzie, gdzie to tylko było możliwe. Tam spotkał się z prezydentem Jeffersonem i na początku zapytał się go, czy jakimi wartościami się kierują Amerykanie, czy on może tutaj znaleźć miejsce dla siebie, i kiedy ocenił, że te wartości są tożsame, są dostatecznie ambitne, wtedy się właśnie w West Point, tam gdzie studiują wasi, wasi koledzy, na tą służbę zdecydował. Także wasz patron powinien wam przypominać, że te wartości są w życiu najważniejsze, a dopiero potem wszystkie te błyskotki dnia powszedniego. Ale naprawdę myślę, że, że wasza uczelnia jest uczelnią o znakomitym poziomie, przygotowuje świetnie oficerów, dlatego też i moja wizyta tutaj. Myślę, że wielu może się od nas uczyć i powinniśmy tutaj systemowo zachęcać, żeby no, największym takim właśnie marzeniem tutaj waszych kolegów i koleżanek w tej części Europy było studiować w Akademii Wojsk Lądowych w Wrocławiu.